Chciałbyś zarabiać pieniądze przez internet, ale nie masz wystarczająco dużo czasu? W takim razie pokażę Ci, jak można zacząć zarabiać nawet $1000 tygodniowo, bo dasz sobie radę bez żadnego doświadczenia, własnej strony internetowej, a co najważniejsze, bez wkładania w to własnych pieniędzy.
Zatrzymaj się na chwilę, podam Ci jedną stronę, która na pewno przyda Ci się teraz i w przyszłości. Nie wierzcie w to, że nagle za $30 możecie kupić kurs, który zmieni Wasze życie o 180 stopni. To tak nie działa. To jest długi proces. Najlepszym sposobem na to, żeby zobaczyć w ogóle, w jakim miejscu się znajdujemy, jeśli chodzi o naszą osobowość, wejście na tą stronę. Jest to 10-minutowy test, który oczywiście jest darmowy i pozwoli Wam na ocenienie tego, w jaki sposób dalej możecie podejść do swojej kariery i do tego, co będziecie dalej robić. Piękno tego wszystkiego jest w tym, że jest to podzielone w taki sposób, że będziecie od razu wiedzieć, nad czym musicie pracować. Ja na przykład jestem strasznie otwartą osobą, która lubi nowe doświadczenia, natomiast jestem bardzo neurotyczny, więc bardzo negatywnie podchodzę do swojego życia. Jestem też bardzo otwarty na ludzi, czyli jestem ekstrawertykiem, ale jestem totalnym bałaganiarzem, absolutnie nie potrafię utrzymać nigdzie porządku. Zobaczyłem też, gdzie są moje braki i bez nadrobienia ich nie będę w stanie wykonywać rzeczy, które chciałbym wykonywać. Jest to banalne. Wchodzisz 10 minut i masz wynik, który pomoże ci, uwierz mi, zrozumieć siebie, ale też ludzi wokół i to jest wspaniałe.